Witam Państwa w czwartek, dwudziestego szóstego dnia czerwca. Z tej strony Daniel Kostecki. Patrzymy na wykres dzienny pary euro-dolar, na którym to notowania dotarły do oporu wyznaczonego przez górne ograniczenie kanału trendowego. Jest to średnioterminowe miejsce oporu i warto na nie zwrócić uwagę. Warto także zwrócić uwagę na zachowanie kursu po odczycie wczorajszych danych ze Stanów Zjednoczonych. Pierwsza reakcja, bardzo silny ruch wzrostowy, a teraz całkiem spore cofnięcie. Cofnięcie, które doprowadziło do testu podstawy świecy, która pojawiła się w czasie publikacji danych. I tutaj, w tym właśnie miejscu, ci inwestorzy, którzy zaczęli otwierać pozycje długie pod słabe dane z U S A, właśnie teraz tych swoich pozycji muszą bronić, ponieważ w przeciwnym razie, jeżeli rynek zejdzie na niższe poziomy, to będą mieli na tych pozycjach stratę. Na razie udało im się wybronić to miejsce, ale gdyby okazało się, że już więcej sił mieć nie będą i rynek zacznie schodzić gdzieś do okolic trzydzieści sześć dziesięć lub nieco niżej, to wtedy można by oczekiwać, że te wszystkie pozycje długie, jakie były tutaj zawarte, będą zamykane i rynek może zacząć się cofać. Jakie są potencjalne miejsca docelowe w przypadku realizacji takiego scenariusza? Wydaje się, że trzydzieści pięć siedemdziesiąt, trzydzieści pięć osiemdziesiąt, czyli tutaj klasyczne miejsce wsparcia, wcześniejszy opór, następnie wsparcie, o którym też wielokrotnie Państwu wspominałem, a następnie okolice trzydzieści pięć pięćdziesiąt, czyli okolice tej, tej konsolidacji, tutaj tych szczytów, tych szczytów, tego dołka, więc jest tutaj też dość ciekawe miejsce do przetestowania przez rynek, gdyby ten scenariusz spadkowy miał zacząć się realizować. Scenariusz spadkowy jak na razie na dolarze nowozelandzkim trzeba by odłożyć. Dziś kolejne informacje płynące z Banku Nowej Zelandii wywindowały nam kurs i to w sposób znaczący. Tutaj ta świeca w godzinach nocnych, jaka się pojawiła, to właśnie za sprawą informacji z Banku Nowej Zelandii, który stwierdził, że nie udaje mu się schłodzić rynku pożyczek, czyli rynek pożyczek cały czas się szybko rozrasta w Nowej Zelandii, a to powoduje, że żeby taki rynek schłodzić, bo na tym zależy Bankowi Nowej Zelandii, no musiałby on zacząć podnosić stopy procentowe. Nie dość, że i tak już Bank Nowej Zelandii stopy podno- podnosił i jeszcze zapowiedział kolejne podwyżki, to rynek zaczyna grać pod to, że tych podwyżek będzie po prostu albo więcej, albo będą one na większą skalę wprowadzane i dlatego też mamy kolejną falę umocnienia dolara nowozelandzkiego. No, od strony czysto technicznej e, możliwe, że rozbudowuje nam się tutaj potencjalna fala piąta, a kluczowa linia to linia poprowadzona po dołkach fali drugiej, fali czwartej. Dopiero jej przełamanie mogłoby doprowadzić do tego, że zobaczymy większe cofnięcie na tym rynku. Na razie gramy pod wyższe stopy procentowe w Nowej Zelandii. Natomiast warszawski parkiet gra Na krótko gra cały czas na spadki, a to wszystko też za sprawą techniki, którą tutaj widzimy na tym wykresie, o czym Państwu też wcześniej wspominałem, czyli korekta prosta A, B, C, dodatkowo wyłamanie linii trendu poprowadzonej po dołkach korekty i spodziewamy się impulsu podobnego do impulsu, jaki pojawił nam się tutaj wcześniej, oczywiście impulsu spadkowego w stronę dwa trzysta czterdzieści lub też dwa dwieście osiemdziesiąt, gdzie mamy lokalne miejsca docelowe dla takiego silnego ruchu spadkowego, więc tutaj cały czas jeszcze pro spadkowo. Natomiast DAX, DAX rysuje nam ciekawą strukturę trójkąta rozszerzającego się. Na DAXie mamy też tutaj ciekawe miejsce wsparcia, testowane już po raz pierwszy po tym, jak zostało wyłamane, po tym jak został wyłamany ten szczyt i także oczywiście ten szczyt, czyli miejsca oporu zamieniają się w klasyczne wsparcie. I tutaj DAX, gdyby doszedł ponownie w okolice dziewięć osiemset dwadzieścia lub też może nieco niżej, testując tą linię poprowadzoną po dołkach, to wydaje się, że z takiego trójkąta rozszerzającego się jeszcze rynek mógłby zmierzać w stronę jego górnego ograniczenia lub też wybijać się nawet górą. No, na razie DAX jest dość silnym rynkiem, więc traktujemy każde cofnięcie na razie jako ruch korekcyjny.